Co ja teraz czuję? No, cieszę się, że gra była świetna, zabawa była przednia. No i przykro, że wracamy do domu. Znaczy my tu zostajemy, ale nasi wracają.
Nic się nie stało!
E, ja mam tylko, ja, na, ja chciałam tylko jeszcze coś powiedzieć panu Błaszczykowskiemu. Ja cię kocham mimo wszystko, kocham cię!
Jest najlepszy.
Najlepszy jesteś, Błaszczykowski.
Nie no, bardzo mi się podobało, atmosfera była świetna. Na pewno nie żałuję, że przyjechałam. Mimo wyniku.
Mało brakło.
No, płakałyśmy prawie. No, szkoda. Szkoda nam, znaczy mi szkoda Błaszczykowskiego. Fajny chłopak.
Że przystojny, tak?
Oj, tym bardziej.
A emocje jakie, jakieś, jakieś były, tak?
Nie no, duże emocje były ogromne.
Atmosfera. Ja byłam pierwszy raz w życiu na takim meczu i chętnie pójdę jeszcze. Już może nie w tych, gdy miałem razy cztery lata.
Jak zawsze Polacy dali radę. Niestety zabrakło im naprawdę tyle szczęścia, ale byli o niebo lepsi niż e, Portugalia.
Ale teraz już smutno się zrobiło.
Smutno, no bo apetyt rośnie w miarę jedzenia. No liczyliśmy, że gdzieś ten półfinał będzie, natomiast naprawdę trzeba być dumnym z tego, co udało się osiągnąć i jesteśmy dumni.
Kobieca intuicja podpowiadała właśnie, że będzie super i dlatego tam byłam tutaj na y, moje ulubione części meczu to właśnie, tak jak powtarzam, są karne i e, niestety mm, mecz był cudny, ale karne nie udało się.
No i co pani teraz czuje?
Jest smutek i e, niedosyt i e, musimy po prostu rozchodzić to.
Miłego spaceru w takim razie.
No. <laughs> Pas Ronaldo. Ronaldo, tu es pas beau. Polska, Polska.
Filmez, filmez. L, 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 L.